Do interwencji miało dojść po telefonie jednej z mieszkanek Szczecinka. Skarżyła się ona, że grupa młodych chłopaków zaczepia przechodniów i wszczyna awanturę. Na miejsce przybyła Straż Miejska. Część zatrzymano, w tym dwudziestolatka, który na czas interwencji włączył w telefonie dyktafon i nagrywanie wideo. Zarejestrowany film oburzył całą Polskę. Zachowanie strażnika miejskiego było agresywne i wulgarne i wskazywało, że traktował on młodego człowieka gazem pieprzowym oraz zmuszał do podpisania zeznań.
Jeszcze raz, ostatni raz się pytam, podpisujesz? Czy nie? To idziemy na komendę, tak? Chcesz działkę gazu?
Panie, ale o co chodzi? No przecież ja nic nie zrobiłem.
Ja się pytam, czy chcesz drugą działkę gazu. Chcesz?
No panie, k***a, ale ja naprawdę nic nie zrobiłem.
Panie. Piąty masz przed sobą.
No ale przecież ja nic nie zrobiłem, nie woła mnie pan. Ja że muzyki słuchałem i nie pan...
Podpisujesz? Ostatni raz się jedziemy.
Ale nic, co mam podpisać, jak ja nic...
Podpisujesz wezwanie?
Nie.
Sprawą zajęła się już prokuratura, a jeden z funkcjonariuszy został zawieszony w obowiązkach służbowych. Śledztwo wewnętrzne w tej sprawie zapowiedział także burmistrz Szczecinka. Sprawa ta na pewno nie pomoże w poprawieniu i tak nie najlepszego wizerunku Straży Miejskiej w naszym kraju.